Witam wszystkich na moim kanale Zdrapki D E, a ja dzisiaj przychodzę do Was oto z takim pakietem. Mamy jedną zdrapkę za dwadzieścia pięć złotych, za dwadzieścia złotych, mamy cztery zdrapki po dziesięć i sześć zdrapek po pięć. Oprócz tego jesteśmy w fazie konkursu i jest grupa na Facebooku Zdrapki D E. To tak dla ciekawości. A jak zawsze zapraszam Was do oglądania, usiądźcie wygodnie. Oczywiście jak możecie, to dajcie suba, bardzo, bardzo będę wdzięczny za to. A ja co, biorę się za drapanie. I zaczynamy od zdrapki za pięć złotych. Powiększę. Jest to zdrapka z numerem czterdzieści siedem, a w niej musimy znaleźć taki oto symbol monet. I mamy pierścionek, kluczyk, uśmiech i w bonusie walizkę na samym dole. Czeresinka, diament, serduszko i zdrapeczka na lewą stronę. Zdrapka z numerem czterdzieści osiem i to samo. Diament, taki oto symbol, kluczyk i w bonusie uśmiech. Obok mamy walizkę, czeresinkę, pierścionek, serduszko. O, czekaj, co to było? I cylindryk mamy. Kasa, kasa i wygrywające liczby. I mamy trzydzieści, trzydzieści trzy i jedenaście. I w pierwszym polu mamy trzydzieści dwa, obok mamy trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzynaście i trzydzieści jeden obok. Następnie mamy dwadzieścia osiem, szesnaście, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, trzy, trzydzieści pięć, cztery, piętnaście, dwanaście i dwadzieścia dwa. Obracamy na trzy takie symbole. Trzy takie same symbole. Wszędzie. I zdrapka z numerem jeden. Kasa, kasa, a w niej mamy, uwaga, wygrywające liczby osiemnaście, dwa, piętnaście. I pierwsza liczba mamy trzynaście, trzydzieści jeden, trzynaście, osiem, trzydzieści dwa. Niżej dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem. Na samym dole siedemnaście, o numer dwadzieścia cztery nie ma, szesnaście również nie ma, jedenaście nie ma i jeden nie ma. Obracamy na odwrót i różne, różne, różne i różne. Zdrapkę super prezent. Tej tutaj jeszcze w ogóle nie miałem jej. Nawet nie wiem, jak ją się drapie. Twoich liczb. Aha, czyli aha, twoje liczby, a jeszcze bonusy, czyli tu musi być tak. No zacznijmy od tych bonusów, nie wiem, o co chodzi. Tak, a pięć złotych musi być, tu musi być dziesięć, inny. Dobra, to wiemy z bonusami, o co chodzi. Wygrywające liczby sześć, dwanaście, trzydzieści cztery, dziewięć i szesnaście. A mamy dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, o numer jeden, trzydzieści i siedem. Pod nią dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, osiem, trzy, trzynaście i na samym dole osiemnaście, obok siedemnaście, cztery, dwadzieścia sześć i dwadzieścia osiem. Zdrapka. Następnie mamy zdrapkę Super Prezent z numerem dziewięć. Ustawione. I zacznijmy od bonusa. A w bonusie mamy jabłuszko, serduszko i trąbka. Następnie mamy szczęśliwe liczby siedem, osiem, trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć i dwadzieścia dziewięć. I wygrana, uwaga, trzydzieści jeden, osiemnaście, sześć, czternaście i cztery. Nie zgadza się. dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, trzynaście, dwa. Na samym dole mamy dziewiętnaście, siedemnaście, jedenaście, trzy i dwadzieścia. Casino Club. I tej zdrapki również nie było u mnie jeszcze nigdy, czyli to jest pierwszy raz, ją będę drapał. No i to, co ja tu czytam, to takie monety trzeba wszędzie znaleźć, nie? Jedną, dwie albo trzy i w bonusie szóstkę, czyli jest serduszko. No to co? Patrzymy, czy są monety. Pusto, brak monet, brak tych monet, brak tych symboli, właśnie co szukamy. Nie ma, nie ma tych symboli. Gra dwunasta nie ma, gra jedenasta również nie posiada. I ostatnia gra też nie, czyli zdrapka kasa z numerem jeden i wygrywające liczby.
A tu mamy, uwaga, dwadzieścia cztery, następnie mamy trzydzieści siedem, szesnaście, piętnaście i dwadzieścia osiem. To są nasze wygrywające liczby. I pierwszy symbol trzydzieści osiem, czterdzieści osiem, dwadzieścia dziewięć o numer jeden nie ma, dwadzieścia trzy również o numer, trzydzieści trzy nie ma, czterdzieści siedem w ogóle nie ma, siedem nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma, trzynaście również nie ma, osiem nic z tych rzeczy, czterdzieści dwa za wysoko, numer trzy w ogóle, dziewięć zapomnij, osiemnaście też nie. Na dole mamy czterdzieści jeden, cztery, czternaście obok był, czterdzieści trzy za wysoko i ostatnia kratka siedemnaście, a tu mamy szesnaście. Dziękuję. pięćset w banku. Tutaj w grę wchodzą jeszcze dwa symbole, świecące złoto i muzeum. No i co? Sprawdzamy. Wygrywające liczby mamy tak: dziewięć, jedenaście, dwadzieścia pięć, pięć i dwadzieścia sześć. To są nasze wygrywające liczby. I pierwszy worek daje nam dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy obok, trzydzieści dwa i trzy. Następnie mamy trzydzieści pięć, za wysoko, dwadzieścia siedem o numer, sześć też za wysoko troszeczkę, dwanaście za wysoko, siedemnaście nie i trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, siedem, trzynaście, trzydzieści cztery. Następnie mamy osiem, troszeczkę za wys-, za nisko, tu jest dwa, jeden, cztery i pięć i dwadzieścia dziewięć. Zdrapka następnie jedna z moich faworytów, jakie mam. I to jest ta właśnie jubilotka. No i co? Wygrywające liczby. Uwaga, mamy tak trzydzieści sześć, trzynaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści dziewięć i dwadzieścia dwa. Ok. I tak, trzydzieści. O, coś to jest. Czekaj, przeczytam. Trofeum i wygraj dwukrotność przypisaną do niej kwoty. Dobrze, czyli mamy pierwszą wygraną w tym zdrapingu. Czyli tu trofeum razy dwa. Super. Jedziemy dalej. Następnie mamy dwadzieścia osiem, trzydzieści siedem, o numer osiemnaście, nie ma. A, tu jest A. A też nie ma tutaj. Dobrze, na dole mamy tak trzydzieści osiem, o numer siedemnaście, nie ma, sześć też nie ma. Tu jest trzydzieści pięć, o numer jeden, nie ma.
Tu nie widzę nic, dobra. Mamy następnie szesnaście, czterdzieści, dwadzieścia jeden, cztery. Ciśniemy do końca, dwadzieścia trzy, to na pewno też nie ma. Ok, na dole mamy same jedenaście numer, numer trzy, numer trzydzieści trzy, numer siedem i numer trzydzieści cztery. Dobra. Też nie ma tego numeru. A pod trofeum mamy, uwaga, dziesięć złotych razy dwa, dwadzieścia złotych. Ok, następnie mamy za dwadzieścia złotych mega pensja i muszę ją powiększyć, żeby wszystkie weszły. To co? Sprawdźmy, co mamy. Wygrywające liczby. I mamy tak, trzydzieści osiem, numer trzy, numer dziesięć, trzydzieści dziewięć i trzydzieści trzy. To jest nasza baza. I tak mamy w pierwszym symbolu piętnaście, następnie jeden, cztery, czterdzieści jeden, trzydzieści, wszystko co źle, pięćdziesiąt, o jak wysoko, dwadzieścia jeden, nie ma, sześć również nie ma, siedemnaście, trzydzieści cztery, a tu trzydzieści trzy. I uwaga, jedziemy dalej, dwadzieścia dwa, trzydzieści sześć, czterdzieści dwa, za wysoko, trzydzieści jeden, za nisko, dziewiętnaście, nie ma. Następnie trzydzieści siedem, za nisko, osiemnaście, w ogóle nie pasuje, dwadzieścia dziewięć, nie ma takiej liczby, dwadzieścia trzy, nie ma, czterdzieści osiem, za wysoko i na, sto, na samym dole ostatnia linia czterdzieści sześć, osiem, czterdzieści trzy, pięć i ostatnia liczba dziewięć, za nisko. Zdrapka na, na deser została nam ostatnia zdrapeczka, świąteczne odliczanie, wygraj jeden milion. Zdrapka z numerem dwa. Mamy dwadzieścia cztery pola, a pierwsze pole nam daje, uwaga, potrzebujemy znaleźć prezent. Tylko prezent nas interesuje. Dwa. Mamy aniołka, czapeczkę, numer trzy ma takie coś, numer sople cztery miał, pięć miał kartę, numer sześć ma <clears throat> świeczkę, tu był bucik, o, jest prezent, dobra, jest prezent, cudownie.
Czyli to był osiem, tu jest dziewięć. Muszę bardzo ostrożnie to z góry skrobać. dziesięć nie ma. Ciuchcia. Potem jest jedenaście. Tu jeszcze widzicie, dobra. Czyli to jest tutaj jakaś łódka. dwanaście mamy pajacyka, trzynaście mamy choinkę, czternaście mamy łyżwę, piętnaście będziecie jeszcze też widzieć. Jest rękawica. I potem mamy szesnaście numerek. Domek. Potem jest siedemnaście, ale słoneczko świeci. Aż nie widzę tutaj tych, gdzie mam trafiać. Ej. Jakiś tutaj. Tu jest chyba czapeczka, ale świeci mi po oczach. Tu jest ubranko dziewiętnaście. Czekajcie, podniosę. Tu jest dwadzieścia następnie. Łyżwa dwadzieścia jeden. Gwiazdka. I tu jest taki pierniczek, dzwonek i ostatnie pole dwadzieścia cztery, a tu mamy a kulę za trzysta złotych. Mamy od razu odkryte M M. I prezent był pod numerem osiem. Tutaj jest prezent, a pod nim mamy, uwaga, dwadzieścia pięć złotych. Cudownie. No to co? Tu mamy dwadzieścia pięć i tu jest dwadzieścia, mamy czterdzieści pięć. Oczywiście ja to zapiszę wszystko, na końcu filmu będzie zapisane sobie. To co? Ja się żegnam z wami, czyli do widzenia i do następnego filmu. Trzymajcie się, hej!